Ludy bałtosłowiańskie zwały go jantarem, Grecy elektronem, a Rzymianie gentarum. Bursztyn. Ten najcenniejszy, bursztyn bałtycki, nazywano też złotem północy.
Bursztyn jest skamieniałą żywicą, która liczy sobie ponad 40 milionów lat. Wiemy na pewno, iż jest to żywica pochodząca z jakichś drzew iglastych, natomiast nie wiemy dokładnie, jakiego rodzaju to było drzewo, więc umownie jest to sosna bursztynodajna.
Bursztyn znano i ceniono od kilku tysiącleci. Tajemniczy minerał kryjący w sobie skarby wieków, zmumifikowane liście, owady i inne niewielkie stworzenia, od zawsze pobudzał wyobraźnię ludzi.
Amber is a peculiar gem, a peculiar material that was since ever considered very hot.
Bursztyn to przedziwna substancja, która od zawsze była kojarzona z ciepłem.
And so people believed that it could give some force, some particular energy to people that can use it as a medicine.
Ludzie wierzyli, że mógł dawać siłę, jakąś szczególną energię. Dlatego często używali go jako leku.
If we touch, for example, another gem, we feel it is cold.
Gdy dotknie się jakiegokolwiek szlachetnego kamienia, poczuje się chłód.
But if we touch amber, we feel that it is warm.
Bursztyn jest ciepły. Ta cecha wpływała na popularność bursztynu.
It was believed that every disease was due to an unbalance between the four elements that was constituting the human body: the air, the water, and the fire.
Starożytni Rzymianie wierzyli na przykład, że choroby biorą się z braku równowagi pomiędzy żywiołami – powietrzem, wodą, ziemią i ogniem.
Amber was a material that could balance all these four elements.
Bursztyn miał łączyć te wszystkie pierwiastki. Dodatkową, a może największą wartość miały dla bursztynu związane z nim wierzenia i mity. Starożytni Grecy, a później Rzymianie byli przekonani, że tajemnicza substancja ma w sobie moc słońca. Według jednego z mitów, którego do dziś uczą się najmłodsi, Feton, syn boga słońca Heliosa, porwał samowolnie słoneczny rydwan, którym Helios co dzień wędrował po niebie. Niewprawnie powożąc, zanadto zbliżył się do ziemi. Zeus, by nie dopuścić do pożaru, musiał go razić piorunem. Feton upadł i zginął. Jego siostry przemienione w drzewa zaczęły go opłakiwać, a ich łzy zmieniały się w bursztyn.
Dziś bursztyn skrywa ziemia. Największe złoża skamieniałej żywicy znajdują się wokół basenu Morza Bałtyckiego, w Rosji, na Ukrainie i polskim wybrzeżu.
Nie tylko można znaleźć bursztyn w wodzie, tak jak bursztyn znajduje się przede wszystkim w tych pokładach, które znajdują się również i na naszym terenie, ale bursztyn równie dobrze można znaleźć na kurpiach, po prostu kopiąc w ziemi. A teraz akurat tam, gdzie znajdują się pokłady bursztynu, znajduje się Morze Bałtyckie, ponieważ pokłady bursztynu zalegają również na dnie morskim. W momencie, kiedy następuje poruszenie dna morskiego, bursztyn wypływa, zostaje wyrzucony na powierzchnię, na plażę.
Odległość dzieląca Rzym od złóż na wybrzeżu Morza Bałtyckiego oraz właściwości skamieniałej żywicy sprawiały, że bursztyn już od początków starożytnego Rzymu był towarem luksusowym. Pierwszymi przewoźnikami byli Etruskowie i Grecy, później Celtowie i Rzymianie. Publiusz Corneliusz Tacyt, rzymski historyk w dziele Germania, pisał o ludzie Estiów, najpewniej Bałtów, nad Morzem Swebskim, Bałtykiem. Przeszukują też morze. I jako jedyni ze wszystkich zbierają na mieliznach i na samym brzegu bursztyn, który zwą glesum. Jaka jego natura i przyczyna powstania, nie pytają, jak to barbarzyńcy, i nie wiedzą. Długo musiał leżeć wśród tego, co wyrzuca morze, póki nasze umiłowanie zbytku nie nadało mu nazwy.
Jest źródło, które mówi o podróży Ekwity, urzędnika rzymskiego za czasów Nerona. To był bodajże 68 rok naszej ery, kiedy to ten urzędnik, czy ten Ekwita dotarł na wybrzeża Morza Bałtyckiego.
Pliniusz Starszy pisał: żyje jeszcze ekwita rzymski wysłany dla zdobycia bursztynu przez Julianusa, zarządzającego igrzyskami gladiatorskimi cesarza Nerona. Odwiedził on miejsca handlowe i wybrzeża, przywożąc takie ilości bursztynu, że nawet siatka służąca do powstrzymywania zwierząt i osłaniania podium miała w każdym węzełku bursztyn. Jednym z najstarszych miast greckich i rzymskich, które doceniło bursztyn, jest leżąca na terenie dzisiejszych Włoch Adria.
Hello.
W tamtejszym muzeum znajdują się bursztynowe ozdoby i amulety jeszcze z XVIII wieku przed naszą erą. Znacznie później, bo w VIII wieku przed Chrystusem, miasto zamieszkiwali Etruskowie. Lud o wysoko rozwiniętej kulturze nawiązywał kontakty handlowe z przedstawicielami innych plemion. Między innymi z Celtami, którzy poza Grekami w owym czasie byli najważniejszymi importerami bursztynu nad Morzem Adriatyckim. Kontakty Etrusków i Celtów musiały być bliskie. Świadczy o tym choćby pochówek z pierwszej połowy III wieku przed naszą erą. To grób młodzieńca pogrzebanego z wozem i końmi. Takimi właśnie pojazdami Celtowie wyruszali po bursztyn.
Adria è stata coinvolta nel progetto della Via dell'Ambra proprio perché Adria anticamente era un porto importante, quindi l'ambra arrivava qui ad Adria e poi per via terra proseguiva a Roma, mentre avendo un porto andava verso il mare attraverso le navi e quindi Adria era un centro di smistamento dell'ambra molto importante.
Adria była przed wiekami niezmiernie ważnym portem i centrum handlu i obróbki bursztynu. To właśnie stąd drogą morską wysyłano bursztyn do Grecji i innych krajów leżących nad Morzem Adriatyckim, które swoją nazwę wzięło właśnie od tej miejscowości. Z Adrii prowadziły też liczne szlaki prowadzące na południe do samego Rzymu.
In epoca romana sembra che sia Aquileia a prendere il posto di tutta la produzione d'ambra che poi viene esportata nel Mediterraneo e nell'impero.
W I wieku naszej ery rola Adrii maleje. Wszystkie funkcje związane z obróbką i handlem bursztynem przejęła leżąca około 150 km na północ Akwilea. Miasto zbudowali sami Rzymianie, a rozwinęło się dzięki handlowi wydobywanym nieopodal złotem. Nowo powstałe miasto Akwilea szybko stało się największym węzłem komunikacyjnym północno-wschodniej Italii. Port nad żeglowną wówczas rzeką Natiso, która w odległości 10 km na południe wpadała do Adriatyku, łączył z wszystkimi wybrzeżami Morza Śródziemnego. Miasto miało na rzece duży wewnętrzny port z długim nabrzeżem. Po obu jego stronach ciągnęły się magazyny, składy i sklepy. W pierwszych dwóch wiekach naszej ery Akwilea zmieniła się w jeden z głównych ośrodków rzemiosła i handlu w Cesarstwie Rzymskim. Szczególną sławę zyskali tamtejsi mistrzowie bursztyniarscy i szklarscy. Być może wynikało to ze szczególnych zdolności, które musieli mieć rzemieślnicy obrabiający oba materiały.
Trudność obróbki bursztynu polega przede wszystkim na pokonaniu barier technologicznych wynikających z kruchości tego surowca. Podczas obróbki bursztyn bardzo często pękał i na stoiskach archeologicznych, na stoiskach miejscowych rzemieślników widać bardzo dużo, znajduje się bardzo dużo elementów, które są uszkodzone, które są pęknięte.
Akwilea jako miejsce, w którym koncentrował się handel bursztynem, stała się punktem wyjściowym i docelowym dla większości kupców wiozących złoto północy. By je zdobyć, Rzymianie musieli jednak wydostać się poza swoje imperium. Pierwsi zdobywcy wyruszający na bursztynowy szlak zostawiali za sobą miasta, mosty oraz bite utwardzone drogi. Pierwszą przeszkodą były Alpy. By się przez nie przedostać, Rzymianie zbudowali stromy trakt przez przełęcz Piro. Dziś to leżąca na terenie